Witam Was bardzo serdecznie. Niestety lato się skończyło, a z nim wakacje, nastała jesień, ale to nie powód, żeby siedzieć w domu. My dzisiaj wybieramy się naszym kamperem do Zatoru, a dokładniej do Energylandii. Zobaczcie, jak wyglądał nasz wjazd na kemping.
My już powoli dojeżdżamy do naszego kempingu. Mieści się on niedaleko, bo około dwóch kilometrów od Energylandii.
No, powiedzmy chyba tutaj, co?
Nie wiem, czy tutaj.
Czy nie tutaj? Gdzie jest recepcja?
Spokojnie. Może, może złym wjazdem wjechaliśmy.
Nie wiem. Czy co? Staniemy?
Jędruś, odsłoń e, okno. Tam chyba była recepcja. Zobacz tylko. O, tu jest recepcja. Dobra. Jest okej.
Recepcja jest. Wchodzimy. O, nieczynna. Ups. Ale tutaj jest ładnie. Zobaczcie.
Stawowa piętnaście. Dobra, to źle, źle chyba pojechałem. To już, już, dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
No i co się okazało? Bo recepcja jest nieczynna. Dzwoniłeś?
Stawowa piętnaście, albo coś pomyliłem te.
Czyli nie graniczna pięć.
Zaraz się okaże, że to nie półtora kilometra.
Ale tu jest naprawdę ładnie. Tu możemy zostać. Nie tutaj? No to jedziemy dalej. A już się cieszyłam.
To chyba są do wynajęcia te kontenery.
Tak, to są mieszkalne.
No i gdzie jest nasz kemping?
Stawowa piętnaście, recepcja.
Dojechaliśmy.
Czekaj, może sobie tu przyparkuję, nie będę się tam pchał.
Ale tu jest ładnie.
Recepcja jest tu.
Już, już, już. Poczekaj. Daj mi chwilę. Już mi się podoba. No to biegnie za Marcinem.
Marcin już zaparkował kampera. Mamy stanowisko numer cztery. Tak się ładnie prezentujemy. Jeszcze nas chyba do prądu nie podłączył. I taki mały rzut na okolice. Mężu, a czemu nas nie podłączyłeś jeszcze do prądu?
Mm, mamy akumulatory na jedną noc, to bez sensu chyba. Chociaż zapłaciliśmy za prąd. Ale co mam zrobić? Mam się ładować? Nie. Bez sensu.
A powiedz mi, ile zapłaciliśmy za jedną dobę kamper z podłączeniem do prądu i dwójka dorosłych i dwoje dzieci?
Mm, sto dziewięćdziesiąt pięć złotych.
Za dobę.
Za dobę. Mhm. Ale ze wszystkim, w sensie z prądem, z wodą, z innymi rzeczami.
Tak, już mu-, mhm, mówiłam.
Ale nie ma możliwości zrezygnowania. Więc co? Pobierzemy kilowatów trochę?
<laughs> Nie.
Patrz, to nawet wodę mamy na miejscu.
A jest, no, jest woda, tak.
Myślałem, że może tutaj
Jędrzej gotowy na Energylandię?
Ale chyba nie ma zrzutu szarej wody.
Mhm. Właśnie szukałam tutaj kamper serwisu, ale nie mogłam znaleźć.
Tu jest kamper serwis. Tu, naprzeciwko, ale nie ma chyba zrzutu szarej wody.
Tu? A tutaj? O, to podejdźmy troszkę bliżej. No niestety nie ma zrzutu szarej wody. Tu mamy toalety, prysznice, gary washer i tyle. Czyli zrzutu szarej wody nie ma. No my się już powoli szykujemy do Energylandii, no, <laughs> która znajduje się kilka kilometrów od naszego kempingu. Niestety musimy się dostać tam Uberem, bo nie wiemy, czy jak weźmiemy hulajnogi albo rowery, to będziemy mieli gdzie je zostawić po prostu. Także czekamy na naszego Ubera, będzie za dziewięć minut. My już właśnie dojechaliśmy do Energylandii, kierujemy się w kierunku kas. Nasz dzisiejszy organizator wycieczki, czyli Jędrzej, nie poinformował nas, że dzisiaj jest Halloween w Energylandii. Jakbyśmy się przebrali, to by było sto złotych mniej od osoby.
Gdzie chcesz?
Masz telefon? Omiń kasy i kup bilet online. Wejdź na stronę ticket kropka energylandia kropka p l. Bilety elektroniczne otrzymasz od razu na stronie podsumowania zamówienia. Z biletami elektronicznymi kieruj się bezpośrednio.
A chłopcy już poszli na ekipę. Kolejka w oczekiwaniu to dwadzieścia minut. I do wody. I chłopcy poszli na kolejną atrakcję, tym razem Abysus. I czekamy, aż pojadą. Ło!
A i jak i mi się skończyło. Jak akurat wjechali. Dobra, coś się tam stało. Nie wiem. Nie, nie ma.
Idzie towarzystwo. Chłopaki!
Zdjęcia poszli oglądać.
Jest. Jak tam chłopcy?
Czemu tacy, tacy bladzi? Na zadrę?
Ja wam dam zadrę.
Proszę, muszę i tenki z szatkiem. Zaś pół... Jest okej? Zaś półtorej godziny na...
O!
Na zadrze?
A tu pan lata z piłą mechaniczną, ale bez łańcucha.
A pan to w jakiej kolejce czeka?
Tam będę jechał za chwilę. No i teraz i tu będzie ciekawie. Jadę właśnie.
Jedziesz? W myślach?
W myślach.
Nie no, stoimy tutaj.
Patrz, pojechali i zniknęli.
The Wonderful Wheel.
No właśnie, o, widzę ich.
Wonderful czy Wonder Wonder Wheel.
Wonder Wheel.
Idziemy na kolejną atrakcję. Anakondę tym razem. Jadą chłopaki. Zawracają i jeszcze będą jechać z tej dużej. I poszli! A chłopcy aktualnie oczekują w tej długiej kolejce na Speed Water Coaster. Takie oto cudo. Wagonik jest windą podnoszony do góry, a potem zjeżdżają prosto do wody. No i taka oto przyjemność ich czeka. Mokra.
No Batman chyba dał oczy.
Z tyłu prezentuje się Hyperion, na który oczywiście chłopcy jako wisienka na torcie się wybierają. A jak zmokniecie po którejś atrakcji, zawsze możecie skorzystać z turbosuszarki. I chłopaki się suszą.
Nie, nie wytrzymaliśmy czterech minut.
A teraz krótkie podsumowanie naszego jednodniowego pobytu w Zatorze.
Dwudniowego.
Dwudniowego? Nie no, byliśmy od soboty
No wczoraj byliśmy w
Półtora dniowego.
do niedzieli.
Zatorze i dzisiaj jesteśmy w Zatorze. No dwa dni.
Półtora dniowego.
<laughs> Dobra, nie będziemy się o to sprzeczać oczywiście, bo to jest mało istotne.
No jak nie?
Ale ja jestem e, pod ogromnym wrażeniem pobytu w Energylandii. To była Halloween Night. E, Większość osób była oczywiście przebrana. My niestety nie, ale mam nadzieję, że to nie był nasz ostatni pobyt tutaj, więc może w przyszłym roku nam się uda. Jeśli chodzi o bilety, to jak ktoś był przebrany, to płacił pięćdziesiąt procent pełnej kwoty.
Czyli...
Chłopcy zadowoleni?
A...
Szymuś oczywiście też potwierdza. Eee, no, Jędrek, powiedz, na jakich to atrakcjach byłeś? No to się śmiejesz. Ty byłeś naszym przewodnikiem wycieczki i organizatorem między innymi.
Nie, mój kolega.
Współorganizatorem.
Współorganizatorem. No, zaczęliśmy od ekipy, tak?
Tak.
Od ekipy, potem chłopcy.
I potem staliśmy godzinę w kolejce na Abasusa.
Tak, potem chyba Wonder Wheel, tu byliśmy
Wonder Wheel. Tu.
Całą
Bo ty nie
<laughs> całą
rodziną.
chciałaś.
rodziną, tak, to jedyna atrakcja, na której ja byłam,
Ca- całą rodzinna.
I tata.
e, tak, i Marcin. E, myśmy spędzali zupełnie w inny sposób czas, też miło. E, potem chyba byliście, tak, Anaconda
Na Anakondzie. Potem Speed Roller Coaster, potem Hyperion i Mayan.
i na końcu Majan. Na Zadrę niestety nam się nie udało pójść, ponieważ no nie przestraszyło się, ale
Ja się przestraszyłem.
Już była dwudziesta pierwsza.
było też ciemno, była dwudziesta pierwsza,
No, ale na Hyperionie zjechaliśmy, jak było ciemno, ja pierwszy raz jeszcze się bałem nawet ekipy, no.
ale był, tak, ale był podświetlony.
Nie, jak, jak się zjeżdżało, to w ogóle nie było podświetlone. W sensie, jak się wjeżdżało, to podświetlone.
Ale i tak jestem dumna z nich, że, że na większość atrakcji takich, które mnie przerażały, hardkorowych, jak to mówią, poszli.
Hardkorowo.
No i myślę, że, że to był dobry pomysł Jędrzeja.
Tylko że na Majanie to się szarpie.
Jeszcze mają mnóstwo atrakcji do zobaczenia, bo tutaj się jeszcze otwiera jedna część, jest tak, i tutaj też otwarcie wkrótce.
Tu. To jest aquapark.
A zimą, a zimą jest Winter Kingdom od listopada do początku stycznia, także też myślę, że z tych atrakcji skorzystamy.
Wiem. Czy aquapark jest?
Jeśli chodzi o kemping, no to ten kemping to jest niewielki, ale dobrze zorganizowany. Może ty, mężu, coś powiesz?
Bardzo fajny kemping. Żeby takie wszystkie były. To nie, może to nie kemping, tylko taki camper park, gdzie tylko można tą markizę rozłożyć maksymalnie, nic więcej się...
Taki camper park, tak. Nie trzeba poziomować, wszystko jest zadbane.
Tak, wszystkie są wypoziom. Czyściutko, ładnie, trawka.
Sanitariaty. Ja nie byłem, nie wiem. Byłaś tam oglądać sanitariatę?
Nie byłam. Nie, nie byłam.
Pewnie są na takim samym poziomie jak na, na jak, jak ten cały camper park.
Jesteśmy bezkarni.
Ładnie, czysto. Żeby takie wszystkie były. Dla, dla mnie, jak ja przyjeżdżam na jeden czy dwa dni, to mi nie zależy, żebym poziomował, kombinował, ustawiał się. Mam wjechać, stanąć i tyle.
Tutaj jest, to jest taki kompleks, bo można i stanąć kamperem, i są domki do wynajęcia, i też kontenery, także fajna przygoda, jak ktoś wybiera się do Zatoru, do Energylandii, to warto e, tak, z takiej przygody skorzystać, zanocować w takim kontenerze.
Takie kontenerowe. Mhm. Dwa i, dwa i pół kilometra jest do Energylandii, więc albo taksówka, albo jakiś inny środek
Pierwsza.
Nie można oczywiście dojechać ani rowerem, ani skuterem, ani hulajnogą, bo nie ma, nie można do
komunikacji.
Czemu nie?
środka, nie da się.
Ale, ale my szliśmy na nogach.
Tutaj można na parkingu.
Tak, bo myśmy mieli mieć Ubera, ale niestety nam odwołali i trzydzieści sześć minut szliśmy na nogach.
dwadzieścia. Tak, tak nie przyjechał. Więc nie jest daleko, no.
Taki spacerek był przyjemny. Ale było bardzo, bardzo wczoraj ciepła noc, jak na koniec października, tak.
O godzinie dwudziestej pierwszej w krótkim rękawku wracali. Tak.
Także byliśmy zaskoczeni, spędziliśmy super czas, mnóstwo atrakcji. W przeciągu tych ośmiu godzin nie, nie skorzystaliśmy ze wszystkiego naprawdę, bo się nie dało.
My już tam byliśmy.
Fajnie zorganizowane.
My już tam byliśmy pięć lat temu, więcej? siedem?
No, jak byli mali.
No, mali, więc oni nie korzystali z tych atrakcji powyżej metra czterdziestu.
My też nie.
Ja w ogóle nie zjechałem.
A, no a teraz byli chętni na to, więc wszystkie te ekstremalne role, roller coastery.
Praktycznie zaliczyli. Oprócz, oprócz Zadry i Formuły jeden.
Zadrę nie zaliczyłem.
Ale to następnym razem.
A formuła nie jest.
A jeszcze jakiś R M F był, jeszcze jakieś i były, było dużo innych, które można.
Tutaj trzeba po prostu spędzić no, minimum chyba dwa dni, żeby z
Kilka, no.
Nie, nie było
tego wszystkiego skorzystać.
Takie w tygodniu trzeba.
pokazu.
No więc my się żegnamy z Wami.
Barbara, zasłaniasz mi, ale...
A domy strachu.
No i do zobaczenia na kolejnym filmiku.
Domy strachu.
Udajemy się tymczasem do domu.
Pa!
Pa!